Robot pracuje od 7 miesięcy, nie było z nim żadnego problemu. Praktycznie można jednego człowieka wykluczyć z pracy podgarniania. Po zakupie tego urządzenia bardzo ułatwiło pracę nam ten robot. Praktycznie nie musimy tu doglądać, czy jest podgarnięte, czy nie. Wcześniej robiliśmy to za pomocą, podgarnialiśmy łopatą i to trwało bardzo długo i duży wysiłek był. Teraz praktycznie nie myślimy o podgarnianiu, rozładowujemy paszę o 6 rano. Robot startuje o 10, później co 2 godziny podgarnia i ma 9 tras na dobę, w ciągu doby. No i praktycznie można jednego człowieka wykluczyć z pracy podgarniania.
Jakie oszczędności przyniósł Wam ten robot?
No, ułatwił na pewno pracę, nie trzeba podgarniać, krowy dają więcej, też poszły z mlekiem do góry, więcej zjadają, nie zostawiają tyle niedojadów. Jeżeli chodzi o wydajność, to wzrosło nam praktycznie 8 litrów od krowy średnio na dobę, zwiększenie mleka. Spowodowane jest to tym, że krowy mają dostęp do paszy całodobowo, do świeżej paszy. No i dobrostanem też głównie, bo postawiliśmy obiekt. Robot pracuje od 7 miesięcy, nie było z nim żadnego problemu. Jak na razie i widać, że będzie dobrze dalej. No od 7 miesięcy chodzi, na razie nic się z nim nie dzieje i chyba nawet nie ma jakichś tam rzeczy, żeby coś tam trzeba było z nim robić, coś tam doglądać go. Praktycznie chodzi po pętli, nie ma z nim żadnego problemu.
Pesymista powie, że pewnie trzeba dużo pieniędzy wydawać na jego zasilanie.
Raczej chyba nie, raczej aż tak dużo prądu nie potrzebuje. Pewno więcej by tam trzeba było zapłacić pracownikowi za podgarnianie tej paszy, niż ten robot zużyje tego prądu.